Jezu.
Hej, cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco. Widzimy się w kolejnym odcinku Dead by Daylight zwykłym. I jest ze mną niezwykła Klaudia.
Czemu mnie nie ostrzegasz? Zaczynamy nagranie! Dzień dobry.
Bo ty kiedyś tak mi robiłaś, mi tak się przypomniało, że zawsze tak z biegu robiłaś te nagrania.
<laughs>
Gram, słuchajcie, dzisiaj Megan. Strasznie podoba mi się ten jej skin. E, jest bardzo ładny.
Ty masz ładne włoski, Domek. One są ładne.
Takie wyprasowane, e, tfu. <laughs>
Wyprasowane, okej, okej.
Wyprasowane kudły mam.
Chociaż te jej warkocze też są całkiem spoko.
Tak, też mi się podobają twoje kudły. I Feng Ming mi się podoba ta pierwsza. Znaczy ja nie wiem, która jest, ale ta w sweterku w każdym razie.
Feng Min w sweterku. Ui.
O, ja może ready se kliknę, a już nie kliknę, bo... A, się zagadałem, no bo...
A ja też nie zdążyłam kliknąć.
Poczekaj, tu apteczkę jakąś sobie może wezmę albo cokolwiek, bo jak bida... O, wezmę to może. Albo szybko. Kurde, nie.
Apteczka, apteczka.
Jak zwykle jestem nieprzygotowany do życia w rodzinie.
Oj, widzisz, i właśnie tak to jest z tobą. <chuckles>
O, o, jak ja dawno widział ten torcik.
Ja rzuciłam torcik.
Ej, ja na którejś postaci też mam.
I szmatka chyba poleciała, nie?
Tak, ja mam szmatku.
A jaką rzuciłeś?
Nie, z losowym ocalałem chyba mam. Cokolwiek dałem, mówię.
O, to ciekawe, czy, ciekawe, czy nas razem zrespi.
Tak, żeby wiesz, z gołą y, mordą nie wyjść, y, łapą. Czy tam.
Z gołą dupą.
A.
<laughs>
Nie, mam, mam ładną czerwoną.
Czerwoną?
Jak pawian. Tak? Pawiany mają takie dupy czerwone?
Tak, pawiany. Mhm.
Dobrze.
Wiam Łasica było. Oglądałeś tą bajkę?
Dziwne rzeczy oglądasz. Coś ty. Oglądałem wczoraj Kajko i Kokosza.
Nie oglądałeś Jam Łasica?
Ale oglądałem Kajko i Kokosza.
To się nie liczy.
Licz. I oglądałem, poczekaj.
<chuckles>
O kurde, nie pamiętam. Brick and Berry?
He?
E, to, to nieważne. Na YouTubie do spania sobie włączam.
E?
Taka, taka bajka dla dorosłych.
<laughs> Ojejku, jak to wolno takie? Nie wolno. <chuckles>
Mi, mi już wolno. <laughs>
I co tam się w tej bajce dzieje? Opowiedz, proszę bardzo, swoim widzom.
O nie, to, to ta bajka nie jest na YouTube. <laughs>
<laughs> O, widzicie, co Draco ogląda?
O, słuchajcie, ale... Ale tam jest dużo złych rzeczy.
Masakra.
Ale polecam, generalnie śmieszna. Jeżeli nie oglądacie filmów z, yy, z rodzicami, to obejrzyjcie. Proszę.
O, słuchajcie, kto chce, żeby Draco nagrał odcinek z Lola po latach?
Nie. No way.
Dajcie znać w komentarzach.
<laughs> Dlaczego to zrobiłaś?
<laughs> No bo ja sobie dzisiaj, ej, dzisiaj znowu sobie oglądałam twój odcinek z Lola, jakiś ze mną stary.
Te dwadzieścia F P S-ów, ty dałaś radę to oglądać?
Yy, no i tak mówię, Boże, ale śmiesznie było, więc mówię, muszę ci namówić.
Czy generalnie no...
Żebyś zrobił taki, nawet nie serial, żebyś zrobił taki, wiesz, first look po tylu latach.
Welcome back. Ej, ale tam jest taki first look, że tam wszystko jest nowe, więc to będzie taki...
No ja wiem.
O kurde, jest yy, piramidogłowy. Aha.
Oj, gdzieś tutaj koło mnie się gonisz.
Kurka, rurka. Totem, tu był, tu był totem!
Gdzie był totem?
Y, to tu gdzie...
Ja potrzebuję totem.
Tak jest żółta koparka. Nie, to żółty autobus. To koło żółtego autobusu w lewo.
W magicznym autobusie.
Ua, ua.
Dobra, ja na razie chodzę, bo mam sprint. O, mam totem jeden, dobra, okej.
Dobra, klikaj go.
Pyk.
No kurde, czy widzieliście? Tyłem mnie walnął. Co za farfocel jeden.
Farfocel.
Ma farta, że go lubię. To wszystko przez moje wyprasowane kudły.
No, ciebie wybrał, bo jest dla niego naj, yy, najodpowiedniejszą ofiarą.
Bo najbardziej rzucałem się w oczy. <laughs> Kurczę.
Teraz pytanie, czy mnie widział, czy nie widział.
A zrobiłaś ten, ten to ten?
To jeden tak.
Jeden tak. To znaczy jeden tydzień, czy <laughs> jeden tak?
E, jeden totem.
Jeden to ten. Uciekamy, Chinka? A jeżeli ty jesteś kamperem, to po prostu wiesz co? Ile was tu?
Nie jest.
To ty?
No ja też jestem. Tak.
O! A masz prestiż na niej?
E, mam.
A, okej.
Ale nie miałam ciekawszego, e, e, chciałam powiedzieć pręda, e, perka niż sprint.
Fujka.
Więc e, został sprint.
Boże.
Ściągam drugi totem. I gdzie tylko koło koparki był, czy w koparce?
Jaka? Za, za kopa- został autobus. Za autobusem prosto idź.
To jest autobus?
Za autobusem. To,
To wygląda jak w ogóle jak ciężarówka jakaś.
to za ciężarówką prosto.
O shit.
W tych ruinkach tam za ciężarówką.
Aha, okej.
O, mam tutaj jak coś, tu jest, poczekaj, ty mnie nie widzisz. Aha, to super.
Zapowiada się dobry mecz.
To tu jest też totem jak coś. Koło tej drugiej koparki żółtej.
Dobra.
No trudno, no. O, tu gdzie teraz... A, ty nie widzisz, bo nie masz empatii.
Nie ma za tym autobusem totemu.
Jest, idź prosto, idź szukaj tam, gdzieś na pewno jest.
Przemek, oszukałeś mnie.
Ja nie oszukuję nigdy, ja tylko kłamię.
Kuźwa, wlazłam w te jego pierdolniki.
To są rowy mariańskie.
Przez przypadek.
Dobra, gdzie jesteś? Chodź, to chodź do szopy, właź do szopy.
Koło domku teraz. A wiesz, że on tu się goni w pobliżu, nie?
Pokie? Nie ma, chodź do szopy.
Jestem w szopie.
Nie macie, ja jestem w szopie. <laughs> Czy my gramy...
No to ja nie wiem, w czym ja jestem. Jestem w domku.
<laughs> Czy my gramy na tej samej mapie? A, bo ty tu wlazłaś. Kurde, dobra, to idę po ciebie. <laughs> Nie wyłaź z szopy, siedź tam.
Czekaj, dobra, mam już kolejny totem, bo mi zablinkało. Ale trzeba zdjąć tego.
O, aha. Dobra, to ja go zdejmę. Kurka, rurka.
Ja jestem przy nim.
Zanim ty tam pójdziesz, to już zginiesz.
Jestem koło niego.
To czemu go jeszcze nie bierzesz?
No już. Pa. Hop.
Chodź, ucieknijmy stąd. Klikaj, ty mnie, klikaj, klikaj.
Dobra, i tam był totem.
No to nie zrobiłaś go? Właśnie o ten chciałem ci pokazać.
Nie, jeszcze nie.
To...
Nie mamy gena żadnego w ogóle, nie?
A, to ty tu masz, to jak coś, to dalej jest jeszcze jeden. Tutaj, tu, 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 tu.
Tu gdzieś jest, bo mi blinka.
Tu jest, tu jest jak coś. O kurde, ma Insidiousa.
No gdzie?
Tu, Klaudia, tutaj gdzie jestem ja teraz.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Tam, gdzie leczyliśmy Chinkę.
A, to ten mi może blinkał.
No ej, on ma Insidiousa.
Leczyliśmy tutaj tą Chinkę i tu nie ma tego totemu.
No i tam idź prosto, idź prosto, idź prosto, tam dalej.
Kurde no.
Zaraz tam pójdę i się przewrócę, to zobaczysz, tam jest totem.
Dobra, mam no.
<laughs> No to rób go. I zaraz cię zaprowadzę, jak nie zginę do następnego.
Trochę szkoda, że tamten wylazł.
Boże.
To ja już zdjęłam trzy.
Co dzisiaj za... Co za ganiany odcinek dzisiaj.
No. Ja się jeszcze nie goniłam.
No i widzieliście, no trzysta sześćdziesiąt druga mi nie wbiła się. Żal. Staszki.
Dobra, pokręcę chwilę. Wypada, nie?
No ja jeszcze ani razu nie dotknąłem w dzisiejszym meczu żadnego gena.
A ty już drugi masz hak!
No niestety. Ktoś, mu, ktoś musi wisieć, żeby ktoś inny mógł nie wisieć.
O Jezu.
Przemo Coelho.
Ej, on dobrze gra, nie podoba mi się to.
No troszkę mu dobrze idzie. Tak o. Podziwiamy piękne skiny. Lubicie Megan? Ja chyba lubię Megan. Jest taka sympatyczna, apetyczna.
Sympatyczna, apetyczna.
Nic tylko jeść. Czy ktoś po mnie idzie?
Ja się gonię z killerem. Wybacz.
No to może... A chciałem powiedzieć, może Dusia po mnie przyjdzie, a ty jesteś Dusia. O, Dusia po mnie nie przyjdzie.
Oj.
I oba...
Ale ona po ciebie leci.
No... No ta. A ty poszłaś w klatkę. Tylko ona tak na widoku po...
Poszłam w klatkę.
O nie, po, cie, po ciebie. What? Co tu się wydarzyło?
Nie widzę tego, przez to, że tamten wylazł. No kto mu na to pozwolił, no.
Ja.
Bardzo brzydko, tak się nie robi.
Nie mam ostatecznego ciosu. Weź ty bąbel. A, czy on mnie nie chciał brać, bo poszedł po Chinkę.
No chodź po mnie.
Tu jest totem jak coś, koło koparki.
To jeszcze, jeszcze dwa powinnam zdjąć, tak żeby było super.
Dobra, to zaraz cię zaprowadzę. Wezmę cię za rączkę i zaprowadzę cię do...
Ale wyleczmy się najpierw, co?
A zdążymy?
Mam pomysł. Nie wiem. No chyba tak.
A, <laughs> dobra.
A no dobra, <laughs> niech będzie okej.
Ahoj, przygodo!
Spoko.
<laughs>
<laughs> Ale jak słuchaj, się ułożyliśmy fajnie, jakby jakiś układ taneczny był tańczony.
Tak, właśnie takie... <laughs> Yin-yang jakieś.
Masz apteczkę czy co? Daj. Bo tobie wolno idzie.
Nie mam. <laughs> A ty już dawno?
No.
No ty byłaś może mniej chora. Ja to wiesz, ko...
Bo ja aptekę. Ap- Oj, przepraszam.
A, bo ja bez.
Chciałam Greata trafić.
No to trafiłaś. Takiego greata, żeś mi obojczyk złamałaś.
Dobra.
No, chodź.
Zaprowadź mnie.
To jest żółty bus.
No.
Nie biegaj sprintem, bo biegasz szybciej.
O, i tutaj jest totem.
A tu, no to, to nie jest koło busa.
Blinka ci tu? Czekaj, o, to chyba jednak nie tu było. Tu gdzieś powinno ci blinkać. O, poczekaj, chowaj się.
Nie blinka.
Kurde, to może mi się zdawało.
Przemek. Dobra, idę po nią.
To idź, a ja ci poszukam innego totemu w takim razie. Gdzie nic nie...
Nie no, kręć gena.
O, tu był, tu, tu był, tu, to zniszczyłaś tu.
Dobra, mam totem.
A to rób. Tu najpierw rób, a potem...
Jeden.
Dopiero pierwszy?
Nie, no to już jest czwarty. Ostatni mi został chyba.
A.
Tak mi się wydaje.
Ej, nie, no dobrze idzie. U ciebie świetny mecz, u mnie też świetny mecz. No nic, tylko grać świetne mecze.
Tak, tylko że ty giniesz po tym haku, ona ginie po tym haku. I mam jednego gena wykręconego.
I ja mam jedną dziesiątą.
Jedną dziesiątą, okej.
Jedną dziesiątą. Ej, czy ty idziesz po nią? A poszłaś.
Już zdjęłam.
Dobrze. Fajnie by było, jakby na koniec ten bąbelek chciał się z nami pobawić. O, idzie do was.
To niedobrze. Zdążę wyhealować, czy nie?
Obawiam się, że możecie nie zdążyć.
Zdążyłam, ale idzie już do nas.
Żyję, ale co to za życie. Kurde, jak się strasznie wolno te generatory robią, mam wrażenie.
Ała! Jak to mu weszło?
Dobrze. No właśnie, nie wiem, te hitboxy znowu są strasznie zepsute, bo e, no, kręcę trzysta sześćdziesiąt, jestem do niego tyłem, a on mnie walnął, nie wiem, łokciem chyba. Do tyłu. Dobra. To byłem ja!
Nie no i tak nie ucieknę, nie ma opcji!
<laughs> Kurka.
Kurde! Zabrakło mi sekundy dosłownie pod paletę, żeby wejść z nim.
Co z tego? To wtedy by cię zrobił z tego. Z, z tej super zdolności.
I tu jeszcze mi blinka totem, ale ja nie wiem, gdzie on jest.
Szukaj tam. Szukaj ty tam, szukaj, szukaj. Mogłaś wejść mu w ten, w rowa i byś miała wtedy klatkę. A tak to.
No mogłam.
A tak to. Nie masz ani rowa, ani masz haka. Idzie pewnie od razu do nas.
No co ja mogę?
To przez nogę. O, Chinka idzie po ciebie. Mnie martwi, że on ma Insidiousa i jak on mi tu zaraz wyskoczy, ja będę darł mordę.
Dobrze, bardzo, bardzo dobrze.
Oho, ma Chinkę. Nie, ma mnie. Dobra, sayonara bitches. Nie wiem, czy on chce się bawić, czy co on robi. W sumie zobaczyłbym z miłą chęcią jego tego, Mori. Nie pamiętam Mori tego.
A nie widziałeś nigdy?
Może i widziałem, ale nie pamiętam. Cześć. Proszę mnie nie bić, jestem piękną kobietą.
Lecz mnie, Chinko.
Ile was sprzedam?
No super.
<laughs> Będzie po meczu. Takie trio leżące i pachnące.
Nie, no nie, tak być nie może.
Tak być będzie. O, jeszcze w rowa ci wejdę. W sumie mógłbym... No i, no i seriously?
Naprawdę tu przylazłeś.
Seriously? No nie wierzę po prostu w to, co się tu wydarzyło.
Mam totem.
No to z żal kropka p l po prostu mi się to nie podoba. Poproszę zmienić.
No i ty mi giniesz teraz, tak?
Tak, musisz teraz przeżyć, żebym mógł to opowiedzieć przyjaciołom.
<laughs>
Jak strasznie słabo ci poszło.
Przecież nie przeżyję tego, nie ma siły.
Zrób tak, żeby ci wyszło dobrze. No cóż, złożony w ofierze.
Co ty?
Co, już wpadasz?
Już mnie goni.
Zobaczymy, jak to tam idzie tej Klaudynie. Blink, blink.
Blink, blink.
O kurde. To tak nawet całkiem ci to wyszło.
What?
Jak cię przerąbał, Matko Święto, to tylko po prostu
No i do dupy, do dupy.
gruch z fasolą. No dobrze, słuchajcie. What?
Sączaj.
Czy, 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 on, czy, czy, czy ten, ten? <laughs> A, może mu się klawisze pomyliły. Ale Klaudia ginie, więc zaraz zobaczymy się w następnym meczyku.
I właśnie tak ginę ja.
Serduszka dla was i dla Klaudii. Mamy Head on Field. Bardzo mi miło, sympatycznie. Mam znowu...
Ja nie jestem fanem tej mapy.
Ja też nie. Ale mam wyprasowane włosy. Again. Podobno jest Wiktor i Szarlotka.
No miałam taki komunikat.
Z tego duetu...
Przeszukać to to.
A tak, jest Szarlotka.
Ja pierdzielę, jaki to jest dźwięk!
Tak, to teraz uważaj, bo właśnie Wiktor jest wypuszczony z brzuszka.
Jaki dźwięk!
No, zobaczysz. Kurde, to jest Charger. Ja tak...
Ja pierdzielę, ja się stresuję teraz.
O, już właśnie wskoczył na nią.
Już kogoś dorwał, o matko.
No. To jest, to jest kozak.
O Jezu.
No, koleżanko! Poczekaj, bo nie umiem lewą ręką tak nu, nu, nu pokazywać. <laughs> Tak ręka mi lata, jak płomana.
<laughs>
<laughs>
Nu, nu, nu. Nu, nu, nu.
To sobie pomachaj se sama, bo mi ręka nie działa. O.
Dobrze, pomachałam sobie nu, nu, nu.
Ej, umiecie lewą ręką robić nu, nu, nu? <laughs> Nie da się.
<laughs> Da się.
Nie umiem. Tak jakoś krzywo mi to wychodzi.
Oj, Przemek. Już wiesz, co będziesz ćwiczyć w weekend. Ej, czemu nie widać, gdzie ona leży?
<laughs>
A, tam leży, dobra.
Otwórz oczy.
Widzę już!
Dobrze. Kurde, szybko. Ale...
Ej, ale ten dźwięk puszczenia Wiktora jest straszny.
No to poczekaj. O.
Jezu, on biegnie!
I...
Przemek, on biegnie!
No, ale mi się nie podoba, że tak szybko on wychodzi z tego brzuszka. Szukaj totemu tam.
Jest tu jakiś totem? Właśnie nie ma.
Nie tak. Ej, ale tak szczerze mówiąc, właśnie Wiktorkiem to tak... A, już... Już ten...
O ja pierdzielę.
Bardzo mało tego nagrywałem. Z Wiktorkiem w sensie, bo chyba też nawet żadnego odcinka nie było u mnie. Pamiętam.
Ale na Wiktora czy Wiktorem?
Wiktorem jest jeden na pewno, ale na Wiktora chyba w ogóle.
Mam totem.
Kurde, dobra jesteś. Dobrze, że nie robimy teraz zawodów.
Mam perka pod totem.
<laughs> No to wiem.
O Jezu, Charlotte tu idzie obok mnie.
Cię nie słyszy?
Nie, bo to wiesz, ona była na... Ja tak w domku ściągam, a ona była na tym.
Na ulicę.
Proszę.
I by trzeba było jakiegoś gena na ulicy na pewno wykręcić teraz, bo później może być ciężko.
Ja już idę na ulicę. Wyjdę, zrobię to dla nas. O, totem mam, Klaudia.
E, z takim genem.
E, tu na tym, na końcu samej ulicy, po którejś tam stronie. Tu gdzieś się leczy teraz.
O, to nie po tej, co ja jestem.
A, no to właśnie po tej drugiej. Ej, co oni tak leczą, leżą?
No, Wiktorek ich dojeżdża.
Kurde, boję się, że to też jest dobry ten.
No, dzisiaj trafiamy na dobrych killerów.
Samych dobrych, co nie, w P T B nie grają, czy jak? Dobra, kręcę tu. Mariolka, Uganda, leć tam po...
Ej, cicho!
Covida.
Bo Wiktor chyba gdzieś koło mnie był.
O Boże, jest koło mnie! No wlazł mi na mordę. A wiesz co jest dobre? Jak chowasz się do szafy, to wsiłujesz się z Wiktorem, bo Wiktor siedzi na szafie, a ty próbujesz wyjść z tej szafy.
A oni się zdjęli, dobra. Serio?
No, też jest dobra animacja. Dobra, uciekam.
Dobra, ściągam drugi totem.
Proszę. Aaaa!
<laughs> No ładnie, jestem w pobliżu, mogę cię zdjąć.
Matko święta, słuchajcie, bo mi znowu... Na razie to wiesz co? <laughs> Jak się żem wydarł. A jak ona chodzi strasznie szybko. I to mam wrażenie, że jak gram na jakiegoś konkretnego killera, to że ci killerzy to nie dość, że szybko chodzą, zabijają tak super i te hitboxy im wpadają. A ja jak gram, to mam wrażenie, że jestem takim drewnem totalnym.
<clears throat>
Wiktor Rameno.
Oj. Wypuściła go, małego ciula.
Jak on już pędzi tam przez środek mapy, tam. Właśnie tam dwie osoby się leczą.
No widziałam, dobra, chodź.
Lecę, leczę. Le, lecz mnie. Lecz mnie? Oho.
O, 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 o!
Co? Co o o? O, o, to o o.
O, o!
Kurde, to ja idę dalej o o robić. Ej, a...
Niedobrze, niedobrze, niedobrze!
A to jest twój pierwszy Wiktor na plecach?
Nie, nie mam Wiktora, mam Charlotte.
A, a myślałem, że Wiktor cię zaatakował.
Nie. Tylko ona jest brzydka.
Ale to fajne, zobacz, jak ona nóżkami szybko tupie. Tak.
Jakie ma sandały? Czemu ona na mnie podnosi, tylko stoi nade mną?
Może się modli. Bo robi... Nieważne.
Co ona ma w tym...
W worku?
Na tych plecach?
<laughs> No, ona jest fajna. Szarlotka. I ten Wiktorek, ja lubię. Zrobiłem za drugim razem u niej tego yy, adepta.
Ja za pierwszym mi się udało, nie?
Tak?
W ogóle.
Nie, mi się nie udało za pierwszy.
To jest hit.
Ale mi się bardzo podoba.
Oni we dwójkę kręcą.
Dobra, to idę po ciebie. O ile Wiktor mnie nie zje. O kurde. Czy ona stoi? O, Wiktor skoczył przez okno. Nie wiem, czy ktoś widział. Nie będę robił zooma, bo nie umiem.
Bo Wiktora wy, wy ten wypuściła.
Co tak się kłaniasz?
<laughs> Ulecz mnie. Wróciła!
Ulecz mnie, ulecz mnie.
Czekaj, dobra, poszła, idzie do nich.
No idzie tam. O, ale trafiłem.
Chodź, pokręcimy tego na ulicy.
No właśnie tam chciałem kręcić.
Ja pierdzielę.
Kurde. Może teraz wyjdzie nam troszkę lepiej. No, na pewno w genach.
Ej, pójdę z latarką spróbować.
No to już, to już straciłem Klaudię. <laughs> Ale dobrze, bo Uganda jeszcze nie wisiała. Uganda, Uganda, Ganda, Ganda, Ganda. O, to bardzo dobrze.
O shit.
No i, i dwie tam leżą! <laughs> Jeszcze zaraz ty trzecia będziesz.
No.
No, świeci w plecy. Świeci Wiktorka. O.
Nie zdążę jej wychillować chyba.
<clears throat> Nie wiem. A gdzie oni robili tego gena?
Oj!
Czy będą trzy trupy?
Problemy, problemy.
Dobrze, idę po Ugandę, bo coś czuję, że jak ja tu nie interweniuję. No, Megan jest dzisiaj widocznie nie w formie. Nie potrafi... Nie już idziesz po nią. Yy, nie potrafi robić meczu. Gdzie tu jest wyjście do tego ogródka? Sio stąd wszystkie chore nocowy, szalone. O.
Ja pierdzielę.
Aha. No to te hitboxy są po prostu już straszne. Dobra.
Wiktor mnie goni, Wiktor mnie goni.
Dobra, idę leczyć tą.
Spieprzaj ty dziadu!
<laughs> Tylko nie leć do mnie. A nie, to czarna Uganda do mnie leci. <clears throat> Uciekać.
Ej, dobra.
Zablokowałem ją trochę. Mam nadzieję, że... A, dupa, nie przeżyli.
Żyję.
Wiktor tu gdzieś powinien być.
Żyję, nie mam Wiktora.
Dobra, ale tu gdzieś Wiktor... Aha, dobra. Kurczę, to wracam do tej. Co się dzieje? Ja tylko tu Wiktor, tu coś tam, tu Szarlotka. Aha, już słyszę.
Ej, no tutaj nas, tam ładnie nas zebrała w jednym, w jednym miejscu.
Goni mnie Wiktor. Boże, przez to okno.
O, tam to podnieśli.
A!
Ej, dobra, ja się leczę.
O, może ja do tej szafy wejdę? Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. O, umarł. <laughs> Chyba, chyba Charlotte.
To to tak sam z siebie?
No, Szarlotka go zabiła.
A.
Może wezwała go do siebie. W sumie nie wiem, jak to działa, ale chciałem, żeby do szafy wskoczyła, a on... Wiecie, jak to wyszło. A, do mojego gena miał przyjść.
Dobra, ja się leczę. I kurde, jeden gen.
<clears throat>
To jest słabo.
Oho.
O, o, leci. Mały pierdziel.
Leci, kurde, mały poroniec.
On tak wygląda.
Boże! Ja dosłownie przy Szarlotce robię. Oho.
Ja kręcę na tym, na domku.
Też się nie udało zrobić tego.
Kręć, kręć, kręć.
Ej, słyszę tego frajera małego.
Aha, bo ona mnie zostawiła w sumie. Ja pierdzielę, ale to będzie męczące. O, jeszcze się dziabłem. <laughs> Małego frajera.
No słyszę jego ryki takie.
<laughs> Wrzuć go na grill.
On tu musi stać gdzieś pode mną. Bo Szarlotka chodzi.
Gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę.
Widzę go, widzę go.
Gratulacje, widzę główkę. Widzę główkę.
Jezus Maria, się boję, jak się boję, spierdalaj.
<laughs>
O Boże, nie, zostaw, zostaw, zostaw.
Co ci biedne dziecko uczyniło? Się nie dowiemy nigdy. <clears throat> Ej, no cztery geny, no co robi Uganda i co robi Wuhan?
Ja mam prawie wykręconego. Ale killer do mnie idzie.
A ja mam połowę.
Oj, niszczy mi tego gena, no.
No dobrze, robi dobrze. Oho.
O, puściła pierdzielca.
<laughs> Puściła Patronusa.
Tylko że mi stoi w tym domku, nie? To jest problem.
A, to już... To nie wejdziesz już, no weź ją tam przepchnij trochę. Dobra, może się uda. O, kopnę go? <laughs> Jeb, kopa! Kolanami na ryj! Widzieliście, jak żebym z buta wjechał? Biedna siostra teraz pewnie płacze.
Leczę się.
To twój dżin?
Tam jest killer. Nie, nie. Mój się regresuje, więc muszę szybko się uleczyć i zapierdzielam na górę.
Ja pierdzielę. Ej, na ulicy jest gen do, na skończeniu.
No to jego by się wypadało skończyć.
No, to możesz wejść, ja tu odciągnę Szarlotkę.
No czekaj, tylko na górze robię.
A, bo są dwa, to super by było.
No, tu jest połowa, nie? Bo się zregresował trochę.
Dobra. Nie wiem, jak ona z kilometra, zobaczcie, dziabła. No ale kobieta ma, kurde.
O, hitboxy w D B D.
O, ale robią tam, robią, robią tego, mojego gena. E, Uganda z Wuhanem.
<laughs> Dobrze. O, zrobili.
Kurde, jaka kooperacja azjatycko-afrykańska.
Kit, jak nie przyjdzie do mnie, to zaraz pęknie drugi.
No właśnie idzie do ciebie. Ale kręć go tam.
Serio?
No chyba tak.
Co ty gadasz?
Że ona jeszcze bąbelka nie wpuściła.
Zdążę czy nie zdążę? Nie ma siły, nie zdążę, jest na dotknięcie ten gen.
Nie! Chlip, chlip.
Kurde, no.
Ej, Uganda, co ty tam robisz? Zapraszam mnie ratować. Bo mnie palec od klikania F już boli. O nie, i picie mi się skończyło.
Ej, ten gen, lećcie do tego gena od razu na domku.
Mówisz?
Mhm. No bo on się teraz regresuje, nie?
No. Ona go kopnęła?
No.
A w którym domku to było? W tym pierwszym na górze?
Yy, tak. Tym, koło którego wiszę.
Aha. Na górze?
Tak.
No to to nie jest tym.
Na balkonie.
Tak, tylko Szarlotka tu jest. A ja nie mam ostatecznego ciosu i fiknę pewnie.
Kurde, wiszę koło totemu. Ale super.
Wejdź totem!
Tylko niech mnie ktoś zdejmie.
No nie, a ja umrę. Kurde.
O nie, Przemek znowu!
No, dzisiaj są ciężkie mecze. No coś, no i tak nie pykło. A ty widziałem ten gen właśnie na balkonie, tak pomrygiwał, światłem świecił.
No.
Ale nie wyszło. To były dwa trudne mecze. Wiecie, Megan po prostu miał ostateczny cios. No może. Może w innych okolicznościach.
Ona ma zegarek, że mnie tak ściąga?
No coś ty pewnie nie.
Nie ma, super.
Pewnie nie. O nie, o nie, to się wkopa.
Ale się, no i dupa.
A, <laughs> to ty.
Cias, jasna.
<laughs> Ale ona cię nie goni. Ła. Może zrobisz swój totem. Oho, <laughs> już leci. Bachor do ciebie. Emocje znowu jak na grzybach. Trafiłaś? Wyglądało, jakbyś nie trafiła, lol.
No?
<laughs> Tak w drzwiach stoisz, jak ona rypnie przez to okno. O, znowu? A teraz... Ej, u mnie było, że nie trafiłaś.
Nie, teraz nie.
Nie wiem, jakoś tak te skillchecki są zepsute.
Bo na spektajcie, a co robi random?
A. Czekaj. Ma Wuhana na sobie.
Jak Wuhan? No przecież to jest Wuhan.
W sensie ma tego, tego porońca.
Dobra.
Aha. O, to...
No i ten gen, on już pewnie spadł do połowy, ale jak nie, jak nie więcej.
<laughs> A mu zrobiłaś totem.
Bo potrzebuję do archiwum. <laughs> Zresztą to jest...
O Jezu, cały się zepsuł, wiesz?
Naprawdę?
Tak, bo Wuhan właśnie przelatywała koło niego. E, no.
Cały?
No nie całe, zostało tak może z jedna jedenasta.
O pierdziele.
Szukaj nowego, szukaj nowego. O.
Wesoła nowina, że Klaudia rozwaliła gena.
No i...
Nie, możesz wrócić, bo mu dwa T T się tik-tiki robią, wiesz? I czarna Uganda właśnie poszła go robić.
O kurwa, o kuźwa, widzi mnie ten pierdziel!
O, dobrze. <laughs> On skacze jak taka ropucha. <laughs> O, wskocz do szafy, to zobacz, jak on fajnie w tej szafie siedzi. O, zabiłaś, zabiłaś bąbelka!
Dobrze, niech ginie.
Zarżnęłaś bąbelka.
A! Myślałam, że jest dalej!
<laughs>
Zablokowałam się! <laughs> O nie!
Wlazła w roślinkę i...
O, to ginę też.
Boże, jakie ty masz dziwne perki na niej.
Śmierć jest.
Śmierć na tysiąc sposobów.
No chodź. Kurde!
No i to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy mecz.
Za wolno.
Grała ze mną Klaudia.
Tak, grałam ja, dziękujemy.
Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa. <laughs>
Gdzie jestem w dziewięć?
No i wy widzisz? Po to adrenalina mi była.
Co? Tyle przegrać.